Do diabła! Yeah. Zaraz będę siał pretensje. Stefan! Mój drogi kuzynie, kupuję u ciebie koszulę i każdej odpadają te same guziki. Dzieje się ciągle to samo od kilku lat. Możesz mi to wyjaśnić?
To pewnie przez nić zszywającą guziki. Wszystkie biorę z fabryki sznurków i niciów i zawsze odpadają. Wiem. Według pewnej legendy u podnóża śnieżnych gór znajduje się świątynia, a w niej niezniszczalna nić. Znajdź ją, a przyszyję nią do twoich koszul guziki.
Siema, wejść chciałem.
Nie wejdziesz.
Szarpiesz się jak reksioszynkę. Dogadamy się.
E, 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 nie za darmo wejdziesz.
A za ile?
No, będzie dużo.
Sprzedam dziurki od durszlaka.
Stój!
Znalazłem.
Oto twoja nowa koszula.
Ech, nie, możesz, kurnasz! Jestem komandosem, bo mam kredki w piórniku.